Cześć! To nasze czwarte nagranie z cyklu Pogaduchy na przystanku i dzisiaj na tapet bierzemy już temat, o którym zaczęłyśmy rozmawiać sobie w 46. naszym odcinku Przystanku Kariera, a więc co robić, co się dzieje, jak ta praca nas nie cieszy, gdy pojawia się wypalenie zawodowe i dzisiaj przyjrzymy się temu tematowi. To Marta, jaka twoja taka jest pierwsza myśl, kiedy myślisz, praca mnie nie cieszy?
Ja myślę sobie, że przecież to jest norma i naturalny stan. Przecież większość z nas ma tak, że nie tylko lecimy na takiej euforii endorfinowej, że jest super, hiper, ekstra, tylko są momenty, kiedy nam się nie chce, kiedy jesteśmy zmęczeni, zniechęceni i mamy po prostu serdecznie dość pracy w konkretnym miejscu, konkretnych ról, konkretnych zadań, też konkretnych ludzi. Więc myślę sobie, że na początek warto byłoby powiedzieć, to jest normalne, nic złego się nie dzieje, jak tobie po prostu się nie chce pracować albo ta praca nie cieszy. Bo to jest naturalna kolej życia, tak jak to mówią, cyklu życia pracownika, że jest taka faza, kiedy nas ta praca ma prawo nie cieszyć i to jest po prostu norma. A jak u ciebie?
To ja tak od razu mi się skojarzyło to, co przypisuje się Konfucjuszowi, że ulegamy takiej romantycznej wizji tej pracy, czyli przypisujemy Konfucjuszowi takie zdanie, że jeżeli wybierzesz pracę, którą kochasz, nie przepracujesz dnia. A myślę, że to bardzo ułudna wizja, taka hedonistyczna, że zawsze będzie miło i przyjemnie i że nie trzeba będzie włożyć w to pracy. Ja gdzieś bardziej widzę tutaj tą bardziej eudajmonistyczną wizję, czyli takiego poszukiwania sensu, bo mocno wierzę, że tak naprawdę takie to, co gdzieś ma dla części przynajmniej z nas znaczenie, to poczucie sensu z pracy, a to poczucie sensu często wywodzi się z takiej autonomii w działaniu.
Ja wiecie co, myślę sobie tak, myśmy w 46 odcinku, czyli kilka odcinków temu, rozmawiałyśmy o job craftingu, czyli wzięłyśmy dosyć mocno, pamiętam, chyba nawet ja mówiłam o przykładzie pracy księgowej, kiedy wspominałyśmy o tym, że na czym polega w ogóle job crafting, więc polecamy Wam zerknąć na te kilka minut i posłuchać tej naszej rozmowy i zarówno o job craftingu, jak i o wypalaniu zawodowym, bo tam w bardzo praktyczny sposób i prosty sposób przede wszystkim było przedstawione, jak przekształcać zadania, jak przekształcać relacje, ale także zmienić sposób myślenia o naszej roli w tej pracy, więc to dużo też doświetli, o co w tym wszystkim chodzi i jak można w bardzo prozaiczny sposób sobie wykorzystać to podejście. Natomiast był ktoś sobie taki, kto się nazywał Ken Blanchard i on jakiś tam czas temu, no kilka dekad temu, ukuł takie pojęcie jak fazy jak fazy rozwoju pracownika. I on sobie wykombinował, że jest pewna zależność między naszą motywacją, naszym zaangażowaniem, naszą też pewnością siebie w tym, co robimy, versus naszymi kompetencjami. I Karolina, była tam taka faza, taka pierwsza faza, takiego ktosia, kto wchodzi do zawodowego świata, co się zwie entuzjastyczny debiutant.
Tak. Mhm.
To jest taki ktoś, kto ma tak kompetencje dosyć niskie albo wręcz zerowe, ale z drugiej strony ma ogromną motywację, chcieństwo, pcha do przodu, jest energia, świeżość, bo ja chcę się pokazać. I to jest czasami taka faza, kiedy mówi się na tym, że to jest szczyt głupoty, czyli my więcej nie wiemy niż wiemy.
Mhm.
I czasami możemy powiedzieć, że niech wszyscy słuchają, co mam do powiedzenia, mojej głupoty i mądrości, bo nam się tak bardzo chce i tak bardzo chcemy błysnąć, że nawet nie zauważamy, czego nie wiemy.
Mhm.
I to jest wtedy taki powiew świeżości na początku wejścia i w nową rolę, i w nową organizację. Nawet jeżeli w poprzedniej pewne rzeczy robiliśmy, to my dalej nie znamy instrukcji obsługi nowej rzeczywistości w nowej organizacji. Zgadzasz się?
Tak. I myślę, że ten entuzjastyczny debiutant, ja często na to mówię miesiąc miodowy, czyli kiedy właśnie wchodzimy w nową rolę albo właśnie jesteśmy w nowej firmie i właśnie zaczynamy bardzo dużo chcieć i myślę, że to jest bardzo dobry moment w naszym cyklu życia pracownika, kiedy właśnie trafiamy do organizacji, takich kandydatów właśnie organizacje zazwyczaj szukają, jeżeli na przykład rekrutują na, nazwijmy to, na początkowe stanowiska, albo na przykład kiedy ktoś zmienia kogoś, komu się chce, bo tutaj myślę, że największą zaletą entuzjastycznego debiutanta jest to, że mu się chce.
Tak.
Ale no oczywiście w tym cyklu życia może coś pójść nie tak i może nasz entuzjastyczny debiutant może się zamienić w takiego rozczarowanego adepta. I to jest taka osoba, która często niestety w praktyce nasłuchała się na etapie procesu rekrutacji, jak to będzie wspaniale w tej firmie, jak to będą szklane domy, jak to będzie po prostu Mercedes. Przychodzi, a okazuje się, że no, duża jest rozpiętość między tym, co było obiecywane, a co jest w praktyce. Tak? To jest oczywiście jedna z hipotez, dlaczego tak może być, że ktoś ma taki zjazd, czyli jeszcze nie umie, a już mu się nie chce. Bo gdzieś jego oczekiwania rozbiegły się z tym, co było na początku.
Tak, czyli mamy
Mhm.
jeszcze te kompetencje nie urosły, bo nie za bardzo miały kiedy, a już nam zaczyna pomału pikować nasza motywacja i nasze nastawienie. Tak jak mówisz, no może być po prostu bardzo brutalne zderzenie z rzeczywistością. To wcale nie musiał zadziałać marketing rekrutacyjny. Po prostu natrafiamy na określone sytuacje, na określonych ludzi, na określone podejście do nich, do nas, jako kogoś na pokładzie.
Mhm.
I nagle się rozczarowujemy tą rzeczywistością, nagle robimy się zniechęceni, nagle zaczynamy się mylić, gubić w tym wszystkim. Pojawiają się błędy, a jak pojawiają się błędy, to zaczynają się pojawiać myśli, a może my wyjdziemy z tej organizacji, a może my pomyślimy o ucieczce z tej organizacji. I czasami to jest taki moment, kiedy ludzie sobie myślą, to jednak jest bardziej skomplikowane, to jednak jest trudniejsze niż myślałem na początku, niż zakładałem, że może być. I to jest też naturalny etap w funkcjonowaniu w rzeczywistości zawodowej, kiedy my możemy przyjąć takie zachowanie rozczarowanego adepta. Myśleliśmy, że będzie inaczej, a jest jeszcze inaczej i nie dajemy sobie czasu i cierpliwości do tego, że pewne rzeczy nie wychodzą, że pewne rzeczy musimy się na nowo nauczyć tej obsługi naszego funkcjonowania w nowej rzeczywistości.
I to myślę jest bardzo trudny etap zarówno dla nas jako pracowników, zarówno dla naszego lidera, jak i dla całej organizacji. Bo ja mam takie doświadczenie, że często rozczarowani adepci na przykład znajdują się na takim końcu okresu próbnego, kiedy mają pewnego rodzaju też oczekiwania, na przykład, że ich wynagrodzenie się zmieni, no i nagle ono się okazuje, że się nie zmieni i jakby jeszcze bardziej możemy się utwierdzić w tym byciu rozczarowanym adeptem, że coś zaczyna nam zgrzytać. Ale oczywiście, jeżeli trafimy na takiego menadżera, który chce nas wyciągnąć z tego dołku, który podaje nam pomocną dłoń, czyli mamy instruktaż, mamy informację zwrotną, wiemy dokładnie, czego się od nas oczekuje, jesteśmy w stanie i mamy szansę, jeżeli oczywiście my też damy coś od siebie, bo pamiętajmy, że tutaj to nasze zaangażowanie jest na niskim poziomie, więc też musimy dać trochę od siebie, żeby wskoczyć na kolejny etap tego cyklu, bo jest to jak najbardziej możliwe, tylko często potrzebujemy pomocnej dłoni ze swojej strony i ze strony innych.
Jak najbardziej. I tym następnym krokiem w naszym chciejstwie czy niechciejstwie jest tak zwane bycie ostrożnym praktykiem, czyli kompetencje zaczynają stopniowo nam rosnąć, bo się już więcej wiemy niż nie wiemy. Zaadoptowaliśmy się. Motywacja zaczyna nam, brzydko mówiąc, fiksować. Przypomina nam góry i doliny, taką sinusoidę. Czasami mówią, że to jest takie zbocze oświecenie. Wchodzimy i nagle patrzymy, no tego jeszcze nie umiem, tego nie umiem, ale to już umiem, to mi wychodzi, w tym jestem skuteczny. Zaczynam mówić sobie, okej, w tym szaleństwie jest metoda. To zaczyna mieć sens i to jest okej. Tu się pojawiają pierwsze sukcesy, pierwsze osiągnięcia.
Ale też pojawia się właśnie sinusoida w tej zmianie naszej motywacji i nastawienia, ale też zaczyna nas dopadać momentami brak wiary w siebie. I tu znowu wchodzi w bardzo dużej okazałości rola nie tylko nasza, żeby to zauważyć, że my mamy tą sinusoidę, ale też naszego przełożonego, ludzi, którzy pomagają i zarządzają naszą też pracą, żeby wyłapywać to, co już działa, a co nie działa, w jaki sposób, móc w taki wspierający sposób, w styl menedżerski, móc nam pomóc wspinać się dalej po tym zboczu. <laughs>
Tak, i mamy tutaj szansę trafić na tą naszą ostatni etap czteropolówki, czyli na bycie samodzielnym ekspertem. Czyli to jest taka sytuacja, kiedy my mamy wysokie kompetencje i mamy wysokie zaangażowanie. Czyli taka, no, rzecz można by powiedzieć, sytuacja idealna dla zespołu, dla firmy, czyli mamy w pełni zaangażowaną osobę, która ma bardzo dużo kompetencji, ale tu się pojawia kilka gwiazdek według mnie, bo tak jak przedstawiłyśmy liniowo tą drogę od entuzjastycznego debiutanta przez rozczarowanego adepta, ostrożnego pracownika do samodzielnego eksperta, to często ja obserwuję, że jesteśmy tym samodzielnym ekspertem, ale na skutek naszych doświadczeń, tego, że jak właśnie pytają, kto chciałby wziąć dodatkowe zadanie, my się zgłaszamy i jesteśmy tymi osobami, które są chętne, no to często dostajemy dużo tych zadań, bo oczywiście liderowi jest dużo łatwiej i prościej przyjść do kogoś, kto chce i umie, niż do kogoś, kto umie, ale nie chce. I często ci samodzielni eksperci mogą mieć taki zjazd swojej motywacji i trafić na to pole bycia ostrożnym praktykiem, bo nauczone są doświadczeniem. Więc tutaj też oczywiście jest taka gwiazdka dla liderów, że trzeba bardzo mądrze i rozważnie korzystać z tego przywileju, <laughs> jaki nam się trafia, że pracujemy z samodzielnym ekspertem, żeby go nie dociążyć. Bo to może być osoba, która super nam będzie wdrażać z entuzjastów, pomoże nam przy rozczarowanych adeptach. To będzie osoba, na której możemy polegać, tylko potrzebujemy jej nie przeciążyć.
No właśnie, bo tutaj jest ta pułapka, o której powiedziała Karolina, tu jest szczyt swobody. Czyli jak już tam wleźliśmy sobie i się wspinamy po tym zboczu, to mamy ten szczyt swobody. Bo wiemy, co potrafimy, czego nie potrafimy, wiemy, co robimy, jak robimy, co lubimy robić, po co sięgamy swoje łapki. Natomiast tutaj łatwo jest właśnie wpaść w pułapkę. I ten cykl rozwoju pracownika w organizacji to nie jest sztywne. To nie jest tak, że my tak bardzo arytmetycznie, organicznie sobie zaliczamy te wszystkie cztery fazy, bo może być tak, że nawet ten samodzielny ekspert, i bardzo często tak jest, ten samodzielny ekspert, jak zostanie przytłoczony, zawalony tymi wszystkimi samodzielnymi, decyzyjnymi, autonomicznymi zadaniami, może poczuć się przytłoczony. Ta motywacja spadnie, ona zacznie znowu przypominać tą sinusoidę i on spadnie do tego ostrożnego praktyka, albo do rozczarowanego adepta, bo jest czegoś po prostu za dużo.
Tak.
I ten cykl ma to do siebie, że po prostu wracamy, nic nie jest na stałe. Te fazy poszczególne mają swoją taką dynamikę i to wszystko zależy od tego, jakie my mamy nastawienie, ale też jakie działania podejmuje wobec nas i naszego działania menadżer, który stoi z boku, patrzy i obserwuje i też właściwie reaguje na to, co się z nami dzieje i co się dzieje z naszą skutecznością.
Mi jeszcze przychodzi Marta tutaj, bo powiedziałyśmy o tym, że możemy przeciążyć naszego samodzielnego eksperta, ale ten nasz samodzielny ekspert może przestać być samodzielnym ekspertem w momencie, kiedy doświadcza konfliktu wartości. Kiedy coś zaczyna mu zgrzytać między jego osobistymi wartościami, a tymi wartościami, którymi kieruje się firma, bądź też którymi powinien się kierować na danym stanowisku jako taki obraz kultury organizacyjnej. Bo ja mam takie poczucie, że często to, że kogoś praca przestaje cieszyć, no może wynikać, wiadomo, z różnych momentów, ale często ten zgrzyt między moimi wartościami a wartościami organizacji, dla której pracuję, no może być też takim powodem do tego, że ja mogę zacząć się po prostu nie zgadzać.
Wypinać. Wypinać, nie?
Tak.
Czyli z jednej strony można się przeciągnąć, ale samemu się też przeciągnąć i nie zwracać uwagi na to, co jest dla mnie ważne. I tak jak powiedziała Karolina, konflikt wartości jest gwarantowany, w związku z tym wtedy praca przestaje faktycznie cieszyć. Powiedziałam na początku, że to, że praca może nie cieszyć, to jest taki naturalny stan, że praca nie cieszy wtedy, kiedy jest nuda, kiedy jest poczucie takiego znudzenia i warto wtedy się przyjrzeć, w jakich sytuacjach mi się odpala to znudzenie, jak często mi się to uruchamia, jak długo to w ogóle trwa. Bo może to są, wiecie, takie sygnały w związku z tym, że jesteśmy przemęczeni fizycznie, za dużo było, za intensywnie było, ale też jak mocno ja się czuję znudzony, przeciążony tą pracą. Bo jeżeli to trwa chwilowo, taki chwilowy stan, to robię sobie minimum tego, co potrzebuję, żeby ta praca była zrobiona, po to, żeby zbierać siły i wrócić do swoich po prostu takiego swojego naturalnego rytmu, do obrotów tej swojej pracy. I to robimy sobie czasami, mówi się, a zróbmy sobie taki dzień lenia, trochę luzu, ale to trwa dzień, dwa, wystarczy, dobra, odpocząłem, zregenerowałem się, trochę złapałem wiatru w żagle i idę dalej. Ale może być też to przemęczenie, takie fizyczne, bo było intensywnie, bo był może jakiś projekt, jakieś wdrożenie, nad czymś pracowaliśmy intensywnie, praca zespołowa i przyszło naturalne zmęczenie fizyczne materiału, jak to mówią, i czas po prostu odpiąć wrotki i pójść na urlop. Trochę zregenerować ciało i głowę i odpocząć od pracy.
Ale są też takie momenty, kiedy nawet po powrocie z urlopu jesteśmy zmęczeni, przeciążeni, nic nam się nie chce, jest już to zniechęcenie i przemęczenie pierwszego dnia. I tu warto sprawdzić, czy tam nam nie wjeżdża jeszcze apatia, nie wjeżdżają nam jakieś epizody depresyjne, czy tam już nie mamy jakichś znamion wypalenia zawodowego, o których też Karolina w tym 46. odcinku mówiła. Więc tutaj warto właśnie popatrzeć z perspektywy, kiedy, jak intensywnie, z jaką regularnością nam się wyłącza chcieństwo w pracy.
Ja myślę, że też warto tu zwrócić uwagę, że są dwie strony medalu. Jesteśmy my, ale jest i środowisko pracy. I ja sobie tak odwołując się do takiego właśnie modelu wymagań a zasobów, myślę o tym w ten sposób, że jeżeli my mamy małą ilość zasobów, czyli jesteśmy przemęczeni, nie znamy się, nie mamy kompetencji, jeszcze nie umiemy, dopiero się uczymy, a mamy bardzo dużą ilość wymagań ze strony pracy, bo nie wiem, jest wymagający klient, bo są deadline'y, bo ta praca sprawia, że nie wiem, pracujemy na zmianę i mamy duże obciążenie naszego organizmu, bądź nie wiem, mamy zespół, który jest nastawiony po prostu na to, żeby dowozić i nie mamy tego wsparcia, a pamiętam, mamy małe zasoby, no to to jest taka prosta ścieżka do tego, żeby właśnie obciążyć się tą pracą, w efekcie czego przyjdzie stres, a w efekcie czego może pojawić się to wypalenie zawodowe. Ale wyobrażam sobie właśnie drugą sytuację, kiedy mamy bardzo dużo zasobów, czyli jesteśmy trochę tym samodzielnym ekspertem, czyli wiemy, umiemy, mamy duże doświadczenie, mamy wspierające środowisko pracy, dobrze nam się pracuje, ale mamy pracę, która mało od nas wymaga, bo to już jest takie trochę odgrzewanie kotleta, już to wszystko przerobiliśmy, już nas to jakby nie kręci, że poprzeczka jest nisko, nisko zawieszona, no to to jest też prosty przepis na to, żebyśmy zaczęli się nudzić. A ja myślę, że nuda jest takim zawodowym zabójcą, tak? Że jasne, pewnie każdy sobie mógłby pomyśleć, a ja to bym chciał taki mieć dzień spokojny. Super, dzień, może dwa, może tydzień, super byłoby sobie odpocząć, ale jak sobie pomyślicie o tym, że nie wiem, kolejny tydzień, kolejny miesiąc wymyślacie sobie pracę, bo właśnie nie ma tej pracy, albo ona jest tak powtarzalna i nudna, to w długiej perspektywie to zdecydowanie będzie coś, co będzie nas ciągnęło, ciągnęło w dół. Myślę, że też warto sobie przyjrzeć się, ok, jak ja jestem <laughs> zasobna, a jakie wymagania stawia mi praca. I myślę, że takim dobrym punktem może być sięgnięciem, jest taka skala, 17 itemów na sześciostopniowej skali, bardzo szybko ją sobie możecie zrobić, znajdziecie ją w internecie. Nazywa się Utrecht Work Engagement Scale, właśnie gdzie możecie zobaczyć, jak postrzegacie swoją energię w pracy, jak postrzegacie Po angielsku to jest dedication, czyli można by pewnie powiedzieć na polski oddanie. Ja bardziej myślę, że chodzi tu o zaangażowanie i zaabsorbowanie tą pracą, no bo to też, jeżeli my ciągle pracujemy i nie mamy takiej przestrzeni na oddech, no to też w pewnym momencie ta praca może przestać nas cieszyć. A jeszcze wiesz co, Marta, jeszcze mi przychodzi jedna rzecz.
No, coś przyszło do głowy, bo widzę, że się już uśmiecha, to znaczy, że coś przyszło do głowy.
Tak, przyszło mi do głowy, że tak naprawdę my się mocno różnimy między sobą w aspekcie tego, czego my szukamy w pracy. No i część z nas na pewno jest zorientowana na zadanie, czyli przychodzi do pracy, ma jakiś obowiązek, pracuje głównie, by zarabiać na życie, jakby mogła, nie pracowała, pracuje, bo musi i to jest okej. Po prostu są osoby, które są ukierunkowane na zadanie, od do wychodzą. Część z nas jest ukierunkowana na to, żeby zrobić jakąś karierę, czyli ta kariera jest ważnym celem zawodowym. Jestem gotowa ciężko pracować, żeby wzmocnić swoją pozycję zawodową. I myślę, że jest taka trzecia grupa, w której czujemy takie powołanie. I o tym mówił właśnie badania Wrześniewskiego, że szukamy w tej pracy sensu. Czyli znowu praca jest ważnym takim elementem, który mówi o mojej tożsamości, czyli jak ja się przedstawiam, to zaczynam z pozycji swojej roli, czyli tak, czuję sens, to jest część mojego życia i pracuję.
Misji.
I myślę, że w każdej pracy znajdziemy osoby, które myślą o swojej pracy w danej kategorii. Myślę, że te kategorie się mocno mogą przeplatać, ale chodzi w głównej mierze, gdzie jest ten nacisk, tak? Czy to jest mój obowiązek, czy to jest jakiś sposób wyrażenia siebie, czy ja widzę w tym sens. I myślę, że to też będzie nas mocno różnicowało od tego, w tym, czemu ta praca może nas nie cieszyć.
Ale wiesz co, jeszcze taką jedną rzecz teraz mnie tak olśniłaś, <laughs> jak powiedziałaś o tych trzech kategoriach, że my bardzo często to nasze podejście do tego, kiedy i jaka praca mnie cieszy albo nie cieszy, traktujemy z perspektywy różnic pokoleniowych. Czyli trochę mitów pokoleniowych jest w zakresie tego, jak my podchodzimy. I bardzo często to najmłodsze pokolenie, zetki, dostają cęgi dla to, że oni realizują to, do czego wcześniejsze pokolenia nie miały odwagi. Bo to młode pokolenie było wychowywane i kształtowane i wchodziło na rynek pracy, kiedy towarzyszyły im różnego rodzaju hasła. Bądź otwarty, nie bój się zmian, zbieraj doświadczenia, czyli testuj, doświadczaj tych nowości. No ale jak będę doświadczać nowości, jak tylko będę siedział w jednym i tym samym miejscu, w którym się nic nie dzieje.
W związku z tym oni zmieniają pracę po to, żeby zebrać doświadczenia, żeby podoświadczać. I oni mają większą łatwość do powiedzenia wprost, wyartykułowania wręcz czegoś, na co brakowało odwagi wcześniejszym pokoleniom, że mnie praca nie cieszy, bo na przykład nie ma sensu, bo na przykład za długo to wszystko trwa, bo nie mam wsparcia.
Tak. Mhm.
Więc tutaj widzę, dostrzegam też taką sytuację, że może być tak, że ogromne grupy pracowników utykają w tych mitach pokoleniowych, bo jest im tam po prostu wygodnie, a tylko nieliczni przedstawiciele mają odwagę pójścia i zrobienia czegoś praktycznego w formie działania, żeby zrobić coś dobrego, zdrowego, pozytywnego, żeby ta praca cieszyła i faktycznie pozbierać trochę nowości i dać sobie jakiś nowy punkt odniesienia.
Mhm. Mhm. Mhm.
I tak jak zaczęłaś o tym mówić, to tak mi od razu różnice pokoleniowe w traktowaniu i w podejściu do tego zadowolenia z pracy jeszcze przyszło do głowy.
A? Mhm. No i myślę, że to bardzo, bardzo ważne. Myślę, że tu jest dużo składowych, które składają się na to, że no, młode pokolenie no, nie tylko ma odwagę, ale myślę, że przede wszystkim ma możliwości. Możliwości, których na przykład no, nasi rodzice czy nasi dziadkowie po prostu nie mieli. Więc jakby wydaje mi się, że też osadzenie w czasoprzestrzeni ma duże, duże, duże znaczenie, ale też głęboko wierzę, że w każdym pokoleniu też znajdziemy osoby z różnym tym nastawieniem.
Pewnie.
Myślę, że też to, że mamy taki wybór możliwości, no też w jakiś sposób no, pokazuje nasze nastawienie do wielu rzeczy, czyli mam na myśli tutaj taką hedonistyczną adaptację, czyli my się bardzo szybko habituujemy, przyzwyczajamy do tego, że jest dobrze i oczekujemy czegoś więcej, czegoś innego. Więc próbujemy czegoś innego i super, że próbujemy. I myślę, że możemy się tego właśnie nawzajem od siebie uczyć, żeby próbować, a też stosować pewną rozwagę w tym próbowaniu, tak?
Mhm. Wiesz co, ja myślę sobie, że tak z jednej strony zastanowić się, okej, to co ta praca mi ma dać, co chcę osiągnąć, w jakiej perspektywie czasowej, nawet pomyśleć sobie z perspektywy jakiegoś takiego planu działań, co mi będzie mnie przesuwało po prostu dalej.
Mhm.
Z drugiej strony też poćwiczyć takie swoje skupienie uwagi, bo często ludzie mają problem z skupianiem uwagi w pracy i dlatego tak szybko się nudzą, bo ta wielozadaniowość tak bardzo mocno męczy, w związku z tym przychodzi szybka nuda, znużenie, zniechęcenie i myślenie o tym, pójdę gdzie indziej, bo tam będzie po prostu lepiej niż to, co mam teraz.
Mm.
Natomiast obserwuję też u ludzi, że mają problem z dawaniem sobie nagród za to, co co wykonują w pracy. Nie dostrzegają, nie potrafią docenić tych przyjemnych momentów w pracy, które im ta praca daje, tylko traktują to jako koszt, a nie patrzą, co jeszcze przy okazji zyskują i przez to tracą okazję naładowania tych swoich zawodowych baterii.
Akumulatorów. Mhm. Tak, no często tak jest, że brniemy do przodu, kolejne wyzwanie, kolejne, kolejne, kolejne wyzwanie i czasami brakuje takiego zatrzymania na to, żeby pocelebrować jakieś kroki milowe.
I myślę sobie, że I spokojnie pomyśleć, co teraz się tutaj dzieje i co ja mogę w ogóle z tym zrobić.
Mhm.
Nie, że moim jedynym sposobem działania jest ucieczka od tej mojej, tylko co ja mógłbym zrobić, żeby przełamać ten impas.
Mhm. Mhm.
Bo może to są jakieś okoliczności, w których ja się regularnie nudzę i może odgrywam ciągle ten sam schemat w każdym kolejnym miejscu pracy, z każdym kolejnym szefem dzieje się to samo i na coraz krótszy czas starcza mi tej energii, tego entuzjazmu debiutanta i za szybko wpadam w tego rozczarowanego adepta.
Mhm.
I to nie jest tylko już kwestia organizacji, w której jestem, tylko może coś jest z moimi reakcjami na określone sytuacje i z moimi oczekiwaniami, że ktoś ma zrobić coś w cudowny sposób, żeby mi się chciało chcieć.
Mhm. Tak, i tu myślę, że z pomocą przychodzi job crafting, właśnie o którym mówiłaś, więc serdecznie zapraszamy do 46 odcinka, bo ja widzę bardzo dużo korzyści z przekształcania, takie chociażby właśnie wzięcie poczucia odpowiedzialności i poczucia kontroli na siebie, kiedy przekształcam i kiedy ja biorę odpowiedzialność. Z jednej strony super sprawa, biorę odpowiedzialność, a z drugiej strony to jest też wiąże się z tym odpowiedzialność, więc często lepiej powiedzieć, a bo ten szef jest taki, a bo ta firma to jest taka, a jaka, no to trudniej już dookreślić, ale łatwiej jest zrzucić często tą odpowiedzialność, więc myślę, że to przekształcanie sposobu, w jaki patrzymy, jak organizujemy swoją pracę, może nam w tym pomóc. Myślę, że przekształcanie nam też pomaga w takim budowaniu pozytywnego obrazu własnej osoby, a my chcemy myśleć o sobie dobrze i chcemy, żeby inni też o nas dobrze myśleli, nawet jeżeli głośno się do tego nie przyznajemy, tak jest, tak jesteśmy skonstruowani jako zwierzęta stadne, że chcemy być dobrze postrzegani. I myślę, że te relacje dzięki przekształceniom są ważne. Instytut Gallupa chociażby w 12 pytaniach pyta, czy masz w amerykańskich standardach przyjaciela. W polskich myślę, że czy masz właśnie osobę, z którą możesz sobie na spokojnie porozmawiać o wszystkich aspektach swojej pracy. Czyli te relacje w pracy też będą bardzo, bardzo ważne, czy w relacjach właśnie koleżeńskich, czy w takich relacjach z przełożonymi. I myślę, że to może być takie też pomocne Przyjrzeniu się.
Bardzo. Bardzo pomocne właśnie w przyjrzeniu się, popatrzeniu na to z innej perspektywy. Czyli trochę podrążenie drugiego dna. A może jest inaczej? A może to nie jest tylko to, czego się nauczyłem i to jest jedyny słuszny i jedyna prawda objawiona na temat mojego podejścia do pracy, więc naprawdę polecamy Wam zainteresować się job craftingiem, poszukać, a w pierwszej kolejności posłuchać 46 odcinka, kilka minut. Myślę, że co nieco praktycznie z tego będziecie w stanie wyjąć. My dzisiaj kończymy tymi 20 kilkoma minutami nasz czwarty odcinek Pogaduch na przystanku. Dzisiaj było o Kiedy praca nie cieszy i co? I zapraszamy Was do piątego odcinka, bo na pewno będzie warto przyjść, posłuchać i pokomentować. Tyle od nas na dzisiaj. Trzymajcie się i do następnego razu.
Cześć.